Siemanko, cześć, witajcie, z tej strony AgroMaxxx YouTube i witam was w kolejnym vlogu. Jestem dzisiaj wraz...
No ze mną, no wiadomo, z bratem rodzina to rodzina, no nie?
<laughs>
No cóż, jestem tu gościnnie, wiadomo, trzeba coś opowiedzieć na tym vlogu, o co się dzieje, o co w ogóle, o jaki temat tego vloga jest, o co chodzi i
Coś ci spadło.
dlaczego worek po plonwicie jest na siedzeniu. A dlaczego jest? No bo kurczę, siedzenie nie wyschło, brat zamiast zabezpieczyć to siedzenie, to nalał wodę z myjki tyle, że o, siadłem raz.
No i kałuża jest.
I kałuża, kurczę, nie chcę pokazywać, że tyłek mokry się zrobi.
No. No ale za to ładna jest, czysta.
Czyściejsza niż brudniejsza, no nie jest.
Czyściejsza jest, no może się, no wiadomo, ten osad to już taki zostanie, nie wiem czy...
Jaki jest sprzęt, taki jest.
Trzeba by ją pomalować. No.
Będę ją malował.
Pomalować elegancko, ale jest ładna, czysta. Zobaczcie sobie tutaj za kamereczki. Jeszcze by można było.
Jeszcze gdzieś woda leci, gdzieś tutaj jakieś ten ustrojstwa.
No.
A tutaj nakizdało. Dobra, jest jak jest.
A ciul z tym. Zajedziemy.
Wyschnie, to wyschnie. Ładna pogoda dzisiaj.
Tak.
A zresztą codziennie jest słońce. No i tak.
Kiedy padało?
Kiedy?
No. Co był ten taki deszczyk?
Taki letka mrzawka to w sobotę.
No. Jeszcze wcześniej chyba było.
A to tydzień temu w święta, ten drugi dzień świąt coś. I tylko tyle.
A to wtedy tak, no i...
I nic więcej. Ale to taka mrzawka.
No.
20 minut takiej mrzaweczki zaraz obwiało. Także co my tu mamy? Tak jak mówiłem, że zamówię coś jeszcze z Kasaudę, no to mamy właśnie Kasadę, no niech będzie.
Kosadę, o. Kasadę, kosadę.
Kausadę, no.
No.
Casaudę Semenkes.
No.
Co jakoś tak się to zwie. No to mamy oczywiście lucerna. Jest to odmiana Aliso. Widzicie, tak wygląda. Francuska odmiana. No tutaj macie wszystko. Cielaczek płacze, nie wiem, głodny już. No Aliso. Made in France.
Tak. Worek 15-kilowy, mamy dwa worki.
Na 1,5 hektara powinno styknąć.
Tak.
Dlaczego zdecydowaliśmy się zakupić to teraz, a nie siać normalnie agregatem prowosiewnym ze zbożem na jesieni? Ano, wiadomo dlaczego. Ponieważ na tych naszych rędzinach, a lucernia to przeważnie lubi rędzinę, ciężką glebę, więc na naszych ziemiach przeważnie trzeba by zrobić albo wsiewkę na wiosnę, albo zasiać już w zbożu jesiennym wiosną. Z racji tego, że w ogóle nie mieliśmy planów siać jeszcze jakieś działki lucernią, bo zasialiśmy trochę tej koniczyny, ale nasza lucernia już tam gdzieniegdzie wypada, już jest coraz na którymś tam dwóch działkach już jest tak po prostu, że zrobiła się rzadsza, coś przerosło mleczem, no i będzie do likwidacji.
Mhm.
Ze dwie działki na pewno będą do likwidacji, więc zasiejemy sobie jedną większą działeczkę, 1,5 hektara. I teraz to zrobimy Jakby to powiedzieć, to jest ta trzecia opcja, czyli siejemy w pszenicę ozimą.
Tak.
No.
Spróbujemy tak. W sumie nie spróbujemy, bo już... No przynajmniej tą odmianę my już ogólnie tak robiliśmy.
Tak, no bo sianie będzie właśnie tym sprzętem.
To dla nas...
A dlaczego tak?
Tak.
Możecie krytykować, nie krytykować. No nie, po prostu nie ma innej opcji. Wjechać siewnikiem do zboża. Musiałbym to z czymś zmieszać, pewnie z jakimś nawozem. I żeby to wysiać. No powyrywam te pszenice. Szkoda jej pszenicy niszczyć. Jak nie pójdzie deszcz, no to kurczę, będzie masakra. Nie dość, że pszenica przepadnie, tam gdzie będzie powyrywana, to już nic z tego nie będzie przez ten siewnik. A i lucernia jak będzie odsłonięta bardziej, to tę ziemię jeszcze bardziej przesuszy i nawet lucernia się nie ukorzeni i będzie problem. Dlatego powierzchownie posiejemy, zrobimy wsiewkę taką. Miejmy nadzieję, że coś tego deszczu poleci. A dlaczego wsiewkę pszenicy ozimej? Bo pszenica ozima, no już taka jest, może nawet i większa u nas. Zresztą na polu nakręcimy część filmika, to będzie to wszystko widać. I jakby to powiedzieć tak, już jest spryskanie na chwasty, już jest dolistnie, już jest na grzyba ta jedynka.
Także jest pole przygotowane.
Czyli pole jest, można powiedzieć, przygotowane, odchwaszczone i mamy gotowe, rozsiejemy to. Ja by poszedł w tym tygodniu, coś tam zapowiadałem, jakiś znowu drobny deszczyk.
Dzisiaj mamy 27 kwietnia, jutro jest 28 i będzie ponoć deszcz u nas.
No.
Dlatego zdecydowaliśmy się, że dzisiaj weźmiemy, wysiejemy.
Jakoś to spróbujemy to rozsiać, żeby starczyło na cały kawałek.
Tak.
I co jeszcze mogę na ten temat powiedzieć? No 30 kilo powinno starczyć.
Tak, bo tam dawkuje się od 20 do 25, my troszeczkę więcej weźmiemy, rozsiejemy.
No. I tak, bo tam jest niecałe 1,5 hektara i jeszcze sytuacja jest tego typu, że pszenica ozima nam, jak będzie coraz większa, zacieniuje nam, i tak już zacieniuje to pole trochę, że nie przesycha, tak, no nie?
Mhm.
A że chwasty już też wypalone, można powiedzieć, przez oprysk, to też nie będą nam wypijały dodatkowo wody i pszenica będzie sobie ładnie rosła. I oczywiście nie będą zabierały też słońca i po prostu będzie też szansa, żeby sobie w tym takim, jakby to powiedzieć, w takim klimacie może coś się ujmie i coś z tego będzie. Już nieraz to robione było, więc nigdy nie mieliśmy tak, że zaoraliśmy to pole po wsiewce na jesieni.
Mhm.
Nigdy tak nie było, więc mam nadzieję, że wszystko się uda.
<clears throat>
I co jeszcze mogę powiedzieć? Oczywiście to będzie gleba ciężka, zwarta, to jest rędzina. Oczywiście jak to rędzina, u nas dużo kamienia, tylko wapiennego, czyli pH chyba powinno być dobra ziemia. A lucerna, no, lubi, tak, ale trzeba, lucerna lubi właśnie takie gleby jak u nas.
Bo kaleczysz.
Ostatnio co roku zbieramy 4 pokosy.
Czasami nie zawsze są idealnie takie, o, że są konkretne pokosy, ale zawsze 4. Ostatnie lata są 4 pokosy zbierane, a łąk tylko mamy 1 do 2. Teraz w 2019 roku, ostatniej jesieni było ciężko coś zebrać uczciwie, dlatego paszy nam trochę przebrakowuje. Więc liczymy na koniczynę i lucernię. Oczywiście z przewagą na lucernę.
Mhm.
No, dlatego, że będziemy ją mieli na kilka lat, a koniczynę trzeba zaorać. Ale liczę się z tym, bo koniczynę zasiałem na takich działkach, że powinno już coś być przesiane, a tam od dawna nie było nic. Jedynie co owsem przesiewaliśmy, żeby potem pszeniczka była ładna. No wiadomo, po owsie zboże jest zawsze i tak lepsze. No i oczywiście jakiś tam poplon z rzepaku, no i to wszystko, no. A trzeba przesiać, no bo wiadomo jak to jest. Trochę wprowadzimy do gleby tego azotu, no bo wiadomo, koniczynka, lucerka, zawsze tego azotu trochę do gleby wprowadzi i lepiej się rodzi.
Akurat będziemy rozsiewać, no bo w sumie siać, rozsiewać.
Tak.
Będziemy lucernę na polu, które jeszcze nie widziało tego.
Tak, ale to jest nasza działka, więc dlaczego nie zasiejemy sobie na przykład na jakichś lżejszych glebach, na wiosnę czy na jesieni?
Więc
No niestety my swoich działek letkich takich pól nie mamy, co są jedynie dzierżawy, a na letki też lucernia nie będzie musiała być z trawą, żeby cokolwiek tam urosło. Ale ja z doświadczenia wiem, że to tylko rośnie pierwszy pokos, a drugiego już wcale nie ma, jedynie coś tam trawy, ale to wyschnie i nie za bardzo, ani to trawy, ani lucerni, więc siejemy to na naszej działce, oczywiście.
bez dzierżawy, a my każdy wie jak jest. <laughs>
Tak, ale z naszą działką jest tak, że jeszcze wezmę dodatkową dopłatę do tych właśnie, no nie wiem jak to nazwać, strączkowych, czy jakoś tam białkowych, motylkowych, białkowych, no jak oni tam to podpisują, to nie wiem.
Motylkowych, białkowych. No.
No i ten, i właśnie weźmiemy dodatkową dopłatę do tego, oczywiście tam chyba chodzi też o zazielenienie, bo tam też jakieś tam widzę występują dopłaty do tego, no bo te US-y się liczą też, no też trzeba mieć troszeczkę tego, więc zawsze to korzystniejsze jest mieć na swoim polu niż na czyim, bo z czyjego to dzisiaj zasiejesz, jutro kosi kto inny.
Dokładnie.
<laughs>
A to nie, to cielątko to nie beczy to, co nam się wzięło i ten?
Tak, co?
Ocieliło?
No może i bo dzisiaj się ocieliło nad ranem. O, właśnie, możemy wspomnieć.
No właśnie, i tak mi się wydaje, bo chyba to ono beczy non stop za matką.
No, za matką. No. A już jest w klatce, już jest zapieczętowany.
<laughs>
<laughs> Ma nie wychodzić. Było tak, że no, oczywiście wiedzieliśmy, że już jest termin się zbliża. No, a cielątko się urodziło przed terminem. No oczywiście zajrzałem sobie do tej krówki w nocy, wstałem, no bo trzeba doglądać. No tak to jest na wsi niestety, że trzeba czasami nie dospać i no wstać o północy czy o którejś tam pierwszej, drugiej w nocy zajrzeć, czy krówka się nie cieli. No i zaglądałem, wszystko ok, ja przychodzę o 5 rano, a tu już cielaczek jest. Także fajny początek dnia.
Czyż nie?
Dokładnie. Dokładnie, ścielęciem. Słuchaj, zabieramy worki, weźmiemy tam, żeby drogą czasem nic nie pogubić, nie wyleciało.
Dobra.
Worki zabieramy do rozsiewacza.
No to rzucimy je od razu.
Wrzucimy je, tak. Wrzuć sobie jedno, lekki sek, 15 kilo to powinien sobie dać radę. Tylko tam uważaj, żeby go... O! Dobra. No. Akurat jeszcze jeden. Zajedziemy.
Na początku myślałem, żeby to jeszcze przywalcować. I także co wy o tym myślicie? Czy lepiej może przywalcować i ta pszenica może nie będzie, nie połamie się jeszcze, bo to jest za wcześnie i będzie git. Zobaczymy. Dajcie.
Ale musiałbyś zastosować walec gładki.
Właśnie. A go nie mamy. Dajcie znać w komentarzach.
Tak, my się zbieramy.
Tak, oczywiście.
Otwieram bramę. Także... Odpoli? Czy nie odpoli?
Ty, ale pompa trzyma.
Ale właśnie dziwne, że pompa trzyma taki leciutki.
Na starym superolu.
<laughs>
Jednak te stare superole są dobre.
Odpoliła. Także dobra, widzimy się już na polu.
No jak widzicie, znajdujemy się na polu. Wiele osób się pytało, czy tam gdzieś, gdzie po prostu nie było tego ziarna na tych miejscach, czy nie powschodzi. No, jak widzicie, chwasty pobrało. Żółte są. No i miejscami coś zaczyna się dziać, no. O, tutaj dzik wykopał. O, niedobrze. Gdzieś tam coś się przebija, no. Tu nawet jakieś inne jeszcze chwasty. No po prostu, jakby to powiedzieć, trzeba by dużo uprawiać, żeby najpierw mieć aktywną obronę, żeby to wszystko idealnie powschodziło, a i to i tak nie idealnie powschodzi. Bo sąsiednia działka i też nie jest super. Więc co tu się dziwić? Jest jak jest, ale poza tym reszta wygląda jak wygląda. Ja tu siałem dość gęsto, ale
Co nam tu tak rozryło?
dzik!
Dzik?
No, tam są ślady po dziku.
Ojeju. A tu?
Bo to jesteśmy blisko lasu.
Tu znowu kret. Tak dziki?
Nie, tutaj to ten, już ten przejazd, licząc, bo tak sobie jechałem dookoła dwa razy, to był ostatni tutaj.
O tu. No.
Już to deszcz był, coście potem przyjechali pociągnik. To już tak lało.
Aha.
Ostatnia, to była właśnie ostatnia działka, którą siałem jeszcze w deszcz.
Mhm.
No ale pomimo to nie jest tak tragicznie. Co, że tutaj trochę rzadziej, ale to nic się nie dzieje. Poza tym dalej to już jest elegancko. No.
Mm.
Spryskanie na chwasty zasilone właśnie i coś się zaczyna dziać, no bo tak to mieliśmy pokazać, o, takim było zboże całe. Od góry kurczę do dołu, a już Kilka dni jest po tym, widzę, że i zaczyna się zielenić, tak? Zielenić? Ja nie wiem, jak się zaczyna. No lepiej wygląda przynajmniej.
<laughs>
<laughs> No, już jest dużo lepiej, więc myślę, że coś z tego będzie. Także wykosimy żniwa ciut wyżej, troszeczkę jeszcze zbierzemy może na jesieni jakiś pokosik ścierniówki. Tak jest?
Dokładnie.
No. I myślę, że właśnie to będzie akurat dobrze to, że to już jest pole wyczyszczone z chwastów i spryskane i zasilone i będzie coś z tego. No ale jak widzicie, co tu jest, no, brat stanął, patrzcie się, co to jest? To jest pył. No. Ale co jest pod spodem?
Skała.
Dopiero tam daleko, może 10-15 cm pod jest dopiero coś więcej wilgoci.
Aj, zakurzył.
Trochę się zakurzyło kamerka. No niestety, powiem wam tak, jeśli będzie tak bez deszczu, albo spadnie kilka kropel na metr kwadratowy wody na cały miesiąc, tak jak to jest teraz w kwietniu,
Nie zasłaniaj CPN-u.
arże, także będzie katastrofa i z paszą i ze wszystkim.
<laughs>
Dlatego właśnie też zdecydowaliśmy się zasiać w miarę wcześnie tę lucernę właśnie, żeby chociaż jeszcze tutaj kilka rolek na jesieni zdobyć. A już wiadomo, na wiosnę pójdzie ładnie, bez chwastu, bez niczego. Tak to jak zasieliśmy w czystym siewie na jesieni, to do wiosny mogłoby przez zimę to nie ukorzenić się, wymarznąć, a na wiosnę same chwasty być w polu będą i dopiero wtedy będzie wstyd.
Dokładnie.
No.
A szkoda tak dobrej odmiany lucerny i od razu też dobrej, no bo
No. Tak. I zmarnować ziarno, a jednak każdy kilogram kosztuje, no nie?
tak.
To trzeba się z tym też liczyć. Ja wiem, że może gdzieś tu po rogach nie będzie dosiane, ale na rogach zazwyczaj tak jest, że gdzieś się i tak nie dosieje, ktoś zajeździ ciągnikiem albo kombajnem i ciula z tego jest. Także cóż,
No powiem, że tu walec to byłby dobra sprawa moim zdaniem.
to była dobra sprawa, no.
Trzeba by tylko dorwać walec.
Tak.
Bo robotę by tu niezłą zrobił.
Także no cóż, skała jest.
A wręcz najlepszą by tu robotę zrobił, bo by trochę wyrównał po tym, co tu jest. No.
A gdzie ty zabrał te worki?
No jak, worki są tu.
A.
No.
Aha.
Zasypuj.
No.
Czyń swoją powinność. I bierzemy się do akcji.
Pierwszy raz na YouTubie takie coś.
Tak. Tylko pamiętaj, nie śmieć.
Ładnie.
A zresztą zostaw trochę w worku, to po rogach rozsiejemy.
Rękami.
Rękami. W drugim worku, czy w tym, zostaw tak z parę kilo.
Parę kilo, parę garstek, bo to się sieje na trzy palce, jakbyś chciał ręcznie siać.
No.
Co, ja nie wiem, jak się tam sieje na te trzy palce. No.
Tak się sieje.
No.
Tak się sieje na trzy palce to...
No ja wiem, że się tak sieje, ale...
No, ale nie wiesz, jak to się sieje, no nie?
No. Dobra, tam zostaw. Ile poka?
Tak, nie. Troszeczkę. Wystarczy ci. Bo to bierzesz tak.
No.
Na trzy palce. Tak przecież siał. Nie wiem, jak ja to...
Jakże? Co, że w trzy palce biorę?
Tak.
I tak rozsiwam?
No. A nie, to tak.
A,
Tak. Do siebie.
tak?
No.
Kurde.
No to troszeczkę. Nie wiem, jak ja to uceluję.
No dobra, no ale słuchaj, no tu...
Dobra, jakoś to uceluję.
Jakoś ucelujemy. Weź tam ten worek do ciągnika. Połóż tego pod tyłek.
Na drogę. Nie, na drogę go weź.
O, ktoś już pił, pa!
No.
Somersby, to tu na...
Jeżdżą na CPN, kurde, i popuska jeżdżą.
Tak. Trzeba go tu postawić na... <clears throat>
Objadę dookoła, będę widział, jak to będzie szło.
No. Na bruździe. Worki tutaj też postawimy. Na polu. Oczywiście wszystko zbieramy, także nie śmiecimy, pamiętajcie o tym. A i co, brat założy wałek? I zaczniemy rozsiew.
No.
Będzie git.
Dobra, będę jeszcze.
Chyba jeszcze przykróć, bo ona już się sypie.
Już się sypie bardzo dobrze.
No.
Lepiej objechać dwa razy, niż żeby brakło.
Tak. A, elegancko. Fajnie się sypie. Coś z tego będzie. Dobra, jedź. Bardziej gęściej, co? Troszeczkę, bo widzę, że mało tego jeszcze leci. Jeszcze, abyś weźmiesz lekko gęściej.
Dobra, już będę wiedział, o co chodzi.
No. O! Jedź, jedź, jedź!
Akurat nie ma wiatru.
No ale jedź szybciej, bo żeby nam starczyło. Patrzcie. Widać ziarenka. Fakt faktem, powinno się lucernę siać z jęczmieniem. On tak tej lucerny bierze i nie cieniuje. Ale no jak widzicie, no nie mamy zbytnio tutaj pola do popisu. Musimy jakoś wykombinować w tym roku, żeby tak. Oczywiście wszystko będziecie widzieli, wszystko wam zaprezentujemy, jak nam się tutaj to uda. My już takie techniki, takie sposoby już robiliśmy, także jakiegoś tu wielkiego znaczenia nie ma. Wszystko się udaje, wszystko zazwyczaj da się zebrać, nie ma żadnych problemów. Więc naprawdę zobaczycie, że będzie dobrze. Zwłaszcza, że no zobaczcie, jaka jest ziemia, tak jak brat pokazywał. Jest trochę piaskowata, ale o, nawet jest trochę tej wilgoci pod spodem. A co tutaj mogę powiedzieć? No tak, ma być ten deszcz, no to faktycznie troszeczkę tą ziemię przybije. Akurat parę tych centymetrów zawsze to ziarenko pójdzie, bo się tam wbije przez ten deszcz. I co, złapie wilgoci i raczej powinno wyjść. Żeby ino tylko ten deszcz był jutro i będzie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Akurat będziemy mieli taki ładny kawałek. Szkoda, że przy lesie, bo będzie niszczony, no ale trzeba tutaj akurat zadbać o to, żeby tu chociaż była lucerna raz, żeby tego azotu tutaj dostarczyło jak najwięcej, no bo ten kawałek mamy faktycznie troszeczkę oddalony od domu, jeździć z beczkami, jeździć z rozrzutnikiem, z obornikiem, no to troszeczkę jednak jest daleko. Mimo że tutaj już był raz dawany obornik, ale wiadomo, co lucernia wciągnie, to lucernia wciągnie. I co mogę powiedzieć? No, najlepszym przedplonem tutaj dla lucerni to są wiadomo rośliny okopowe, czyli tam ziemniaki, buraki i inne tego typu, ale no niestety my na takich areałach aż takich dużych nie sadzimy tutaj ziemniaków ani innych tego typu warzyw, więc niestety Musimy sobie jakoś poradzić zboże po zbożu, ale na pewno się uda. Tam wszystko przed domem mamy akurat tak zrobione, że bierzemy i zboże po zbożu i tam mamy też lucernę i normalnie tak siejemy albo agregatem, siewnikiem, albo tak na trzy palce, to tak jak tu Sławek wspominał, rozsiewał i wszystko się udaje, nie ma problemu, nawet tak i rozsiewaczem, więc nie ma tutaj takiego znaczenia. Wiadomo, że to... O! Gdzieś się sarna trafia, jak leci, Jezu, jak pies. Idzie! Poszła. No. I co mogę powiedzieć? Lucerna oczywiście, gleby pH od 6,6 do 7,2. Taki powinien być. Takie powinno być pH. My tutaj mamy rędzinę, czyli pH na pewno jest idealne pod lucernę. Druga rzecz, mamy tutaj kamienie wapienne na rędzinach, więc tego pH jest na pewno bardzo dużo i tutaj nie zabraknie dla lucerny. Także stanowisko jest moim zdaniem dobre, dobrane pod lucernię, więc nie mamy co tutaj się czym przejmować. Oj, ten braciak, zaraz tam skoczę do niego.
Idzie dobrze.
Będzie dobrze?
Na całym jest do góry i będzie dobrze.
No.
Tam troszeczkę możemy przejechać jeszcze raz. No i rogi posiejemy ręcznie.
No to bardzo idzie pod jedną stronę, nie?
Co?
Bardzo idzie pod jedną stronę.
Dlaczego? On dwie dwie dziurki ręcznie.
A po tamtą też, no.
Idzie dobrze. Tak mamy.
Starczy?
Tak. Ja co nie zatykać może. Powinno starczyć, no nie?
Powinno starczyć, no. Kawałek jest dość spory, ale widać, że nie ubywa tak tego dużo, to będzie można tu poobjeżdżać, więc...
Lepiej jeszcze raz doprzeć niż żeby brakło od razu.
Tak.
A więc cóż, my rozsiejemy
No i co możemy powiedzieć więcej?
i zmykamy do domu.
Czekać tylko na deszcz. Oby jakiś był, bo jak nie będzie deszczu, to już tam u nas tutaj niewiele urośnie, bo widać jest to po tym, jak ktoś na przykład za późno zasiał jęczmień.
Tak, czekać tylko na... To nic nie będzie.
Połowę wzeszło, połowę nie. Już tu mieliśmy taki problem z jarką. Sieliśmy później, połowa zeszła dopiero za 2 tygodnie po tym, co zeszło najpierw i połowa było zboża zielonego. I tyle z suszy jest.
Tak.
Masakra.
Więc cóż, czekajmy wszyscy na deszcz.
Tak.
Do usłyszenia, na razie.
Hej.